Są takie wkurzające bestie. Nie cierpię ich. Chciały ze mną zadzierać, no to im pokażę. I gorzko tego pożałują.
Dzień dobry. Nazywam się Elżbieta. Dzień dobry. Heh, nie podoba mi się coś takiego. Dzień dobry. O, to już lepiej wam poszło. Pani Agata jest chora. Dlatego przez najbliższy tydzień będziecie mieli zajęcia ze mną. Kilka minut później. Któraś z was jest na tyle odważne, że wykona te działanie podane na tablicy? Proszę pani, my jeszcze czegoś takiego nie mieliśmy. My dopiero będziemy to mieli w pierwszej klasie. Proszę, proszę, widzę, że ta pani Agata chce z was głupków robić. Nie obliczycie? No to sama wybiorę, kto ma obliczać. Dobra, ta brunetka w niebieskiej sukience. Chodzi o Amandę, tak? Nie wiem, jak ona się nazywa. Nie wtrącaj się. Ma podejść i już. Amando! Amando, nie śpi się na lekcjach.
Ej, ty, Jasiek, przerwałeś mój sen. Był taki fantastyczny.
Ale, ale pani chciała, żebyś podeszła do tablicy.
Dobra, już idę do tej tablicy. Kombinowanie jest takie proste.
Zaraz, chwila, młoda damo. Telefony nie są dozwolone w naszej szkole.
Skoro tak, to pani 300 złotych pójdzie sobie bye bye.
Zaraz co? Powiedziałaś 300 złotych?
Tak, tak.
Wow, to biorę. Interes z tobą, Amando, to czysta przyjemność.
Wiem, wiem.
Redki smerfetki, widziałyście to? Tak. No nie wierzę, że Amanda nauczycielkę przekupiła pieniędzmi. No, oszustwo. Pola, tylko pamiętaj, żeby zdjąć okulary. Wiem, wiem i je zdejmę. No, bez ciebie skakać nie będziemy. Racja, racja. Dobra, to już zdejmuję.
No jestem po prostu geniuszem. Wiem, co zrobię. Schowam żabkę do oliwki plecaka, mówiąc dla pani, że to jest moje i że Oliwka mi ją ukradła. Pani na pewno mi uwierzy. Dałam jej 300 złotych i ją przekupiłam. Papa, mała żabko, baw się dobrze. <laughs> Na pewno pani oskarży Oliwkę, tylko teraz muszę udawać, że płaczę. Może coś takiego? <laughs> Nie, to nie tak. <laughs> To mi dopiero dobrze poszło. Proszę pani.
Co się stało, Amando?
Proszę pani, ktoś, ktoś ukradł moją pluszową żabkę.
No dobra, no to poszukam. Mhm, widzę, że ten plecak do jakiegoś Jasia należy. Nic tu nie ma. Plecak należy do Oliwii. I to ta żabka?
Tak, to moja żabka. Dziękuję, proszę pani, za znalezienie. Jestem taka wesoła, dziękuję. <laughs> Dziękuję.
No nie wierzę. Zerówka i tu już kradzieże się dzieją. Oliwia, natychmiast do mnie. To dobrze, proszę pani. Już idę. No jak tak można się zachować? Zabawki kraść? W zerówce? Wstyd i hańba! Y, Proszę pani, ja, ja nie rozumiem o co chodzi. No, jeszcze czego? W żywe oczy kłamać! Proszę pani, ja, ja nic nie zrobiłam. Jak to nic nie zrobiłaś, kozucho kłamczucho? Ty, ty ukradłaś zabawkę. Zabawkę? Zaraz, proszę pani.
Ja czegoś takiego w życiu bym nie zrobiła. Zrobiłaś właśnie. Taką pluszową żabkę Amandzie ukradłaś. Pluszową żabkę? Nie, proszę pani, ja, ja żadnej żabki nie kradłam. Ja nie widziałam nawet takiej żabki. Dobra, wygrałaś. Widzę, że jesteś mistrzynią wkurzania. Do widzenia! Co ja takiego zrobiłam? Ja, ja nie ukradłam żadnej żabki.
Tak, tak! Udało mi się tą głupią gąskę wykiwać. <laughs> Teraz na pewno będzie super. No i zrobię kolejnego psikusa. Podłożę samochodzik. Oliwka się na nim poślizgnie, potem zabiorę, ona będzie płakać i powiem, że ten płacz jest udawany. Jestem po prostu genialna.
Pięć minut później. Oliwka!